Czy na skutek likwidacji albo upadłości spółdzielni mieszkaniowej stracisz mieszkanie spółdzielcze? Na szczęście nie stracisz. Likwidacja albo upadłość spółdzielni powoduje to, że spółdzielcze własnościowe prawa do lokali znajdujących się w budynkach tej spółdzielni przekształcają się z mocy prawa automatycznie w prawo własności do tych lokali. Innymi słowy, jeżeli przysługuje Ci spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu mieszkalnego w budynku spółdzielni, a spółdzielnia uległa likwidacji albo upadłości, to spółdzielcze własnościowe prawo do tego lokalu przekształca się automatycznie w prawo własności tego lokalu. Przysługuje Ci zatem od tego momentu prawo silniejsze, prawo własności. Wyjątek stanowi sytuacja, w której budynek, w którym znajduje się Twój lokal, został przejęty po zlikwidowanej albo upadłej spółdzielni przez inną spółdzielnię mieszkaniową. W takiej sytuacji spółdzielcze własnościowe prawo do tego lokalu przysługuje Ci nadal, tyle tylko, że w innej spółdzielni. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna. Specjalizacja: procesy sądowe.